Dzisiaj montujemy kabinę prysznicową przy wannie. Jest tutaj taka nietypowa sytuacja, ponieważ nie można było zastosować tutaj standardowych rozwiązań, czyli ścianka stała tutaj na wannie, tak? A uszczelka tutaj magnetyczna przy samej krawędzi. No niestety tutaj deweloper zrobił tak, że wykonał wannę równo w linii z końcem ściany. Tak jak widać. Linia brodzika biegnie razem z końcem tutaj obudowy wanny. Będziemy montować tutaj do tej ściany przy wannie skrzydło drzwiowe do muru, otwierane, ruchome, tak, czyli będzie podczas normalnego użytkowania ono będzie na stałe, tu zamontowane, będzie tu punktówka taka, która zamocuje drzwi, będzie usztywniała przy murku, a co jakiś czas po prostu tutaj inwestor będzie sobie to odkręcał, uchylał drzwi i swobodnie tutaj będzie można sobie to wymyć. Tutaj będziemy mieli ściankę stałą do muru i drzwi bezpośrednio na ściance szklanej. Szklana kabina prysznicowa została zamontowana z wykorzystaniem minimalistycznych zawiasów i uchwytów do szkła w systemie bezprofilowym. Bezramowy montaż szklanych tafli z trwałą powłoką antykorozyjną Timeless pozwala na długo utrzymać kabinę prysznicową w czystości. Także tak jak widzicie, nasza misja dobiegła końca, kabina jest złożona. Tutaj w tej kabinie mamy szkło Timeless, czyli z tą trwałą powłoką już, która wychodzi z huty. Czyli jedna strona jest już z tą trwałą powłoką, na nią jest 10 lat gwarancji. Tutaj no i muszę powiedzieć, że klienci na przestrzeni tych 3 lat chwalą sobie tą powłokę, czyli no, z czystym sumieniem możemy ją polecić. Zawiasy model Etna, Ładne z tymi kwadratowymi tutaj wykończeniami. Klamry. Tu jeszcze będziemy sobie wykończać silikonem bezbarwnym przy ścianie. Też neutralnym. Takim robimy, ponieważ no, nie wiemy, jakie płytki są i czy z tymi agresywnymi silikonami no, nie będzie tam reakcji jakichś przebarwień. Dlatego wszystko robimy silikonem bezbarwnym, mlecznym, neutralnym. W tej kabinie tutaj musieliśmy zastosować taki patent, że to jedno skrzydło tutaj przy wannie jest zamocowane na zawiasach do muru z możliwością otwarcia kabiny do wnętrza. Dlatego, że tutaj no, deweloper niestety dał plamę, ponieważ zakończył płytki tutaj w tym brzegu, co uniemożliwiało nam przesunięcie się ze ścianką tutaj na zewnątrz z zawiasem, ponieważ nie ma płytek, a to wymagała opcja na przykład postawienia ścianki stałej tutaj na wannie. Po prostu nie można by było wykończyć tego już uszczelką i dedykowanym profilem do tej uszczelki, który zawsze dajemy przy wannie. No tutaj to było niemożliwe, ponieważ my potrzebowaliśmy wtedy wyjść tutaj około 2 cm poza linię wanny, no ale niestety uniemożliwiała nam ta ściana, ponieważ nie ma płytek i tam nie można się przesunąć. Tutaj na życzenie też inwestora zamontowaliśmy taką punktówkę, mocowanie punktowe, które unieruchamia te skrzydło, czyli podczas takiego normalnego, codziennego użytkowania to skrzydło będzie sztywne, nieruchome, a w razie potrzeby tutaj, no wiadomo, tam będzie się zbierał jakieś mydliny i woda będzie tam sobie spływała z wanny. Także tu jest możliwość po prostu co jakiś czas otworzenia tego skrzydła i wytarcia sobie tej strony, tak, też tych płytek, no bo nie ma co ukrywać, to w łazience na pewno będzie tam się coś zbierało. No ale jest tutaj to możliwe. Patent jest przez nas opracowany, także sprzedajemy go na gorąco i bezpłatnie. No tutaj widzimy te zawiasy, też mogę pokazać, odkręcę od razu, jak one działają. Czyli ten zawiasik jest do wnętrza. Całe drzwi mamy wtedy. O. Może jak mamy metrówkę tutaj gdzieś pod ręką, to możemy wam od razu tutaj pokazać. Albo to wam wrzucę też na rysunku technicznym, który my robimy do zamówienia. To wrzucimy go wam też tutaj w filmie. Gałeczka też mamy tutaj opcje różne do wyboru, to też sobie inwestor wybrał akurat taki model.
A tutaj mam dla Was, <clears throat> a przede wszystkim przesłanie do tych glazurników, bo no, tak naprawdę ostatnio rozmawiałem z kilkoma i muszę przyznać, że dwóch płytkarzy no, stwierdziło, że oni w brodzikach takich z płytek nie robią żadnej izolacji, że twierdzą, że sama fuga tutaj wystarczy i sylikon wystarczy, tak? No nie, tak nie jest i tutaj macie tego przykład, dlatego przestrzegam przed tym. O, widzicie, tutaj sylikon już się rozwarstwił, tak? Jeżeli nie ma tej izolacji, tych mankietów tutaj narożnych, no to woda będzie sobie tam podciekać i z biegiem czasu to będzie wychodzić gdzieś z tyłu, tak? No dlatego to powtarzam jeszcze raz i przestrzegam, żeby traktować takie brodziki z płytek i te spływy posadzkowe traktować jak baseny, bo tak naprawdę no to jest jak mały basen, tak? Tutaj woda potrafi w niektórych miejscach naprawdę długo stać. A też druga kwestia jest taka, że niektóre płytki po prostu, ta struktura tej płytki jest taka, że ta woda przelatuje, może przesiąkać. Także przed tym przestrzegam, no jak ja usłyszałem od jednego płytkarza, że on nic nie robi i też spotkałem się w łazienkach, w których płytkarze wracali do tego i po prostu płytki były zrywane, tak? Albo po prostu przerywane prace, bo ta izolacja tam nie była dana. To jest taka kukułka zostawiona inwestorowi, no, która później nawet i po 3-4 latach potrafi gdzieś tam wyjść i klient ma w pokoju obok albo w garażu gdzieś mu przebija na ścianie jakiś pasek taki i on nie wie, skąd to jest, tak? No to mogą być właśnie takie rzeczy. Dlatego przestrzegam, jeszcze raz pokazuję. Tu widać, jest sylikon rozwarstwiony. Zresztą zrobię wam zdjęcie z tego. To jest akurat tutaj koło Berlina łazienka. Montujemy tą kabinę i to robił wszystko deweloper. Tak, to jest tak już zakupiony, mieszkanie zakupione już od dewelopera, czyli on to wszystko wykańczał. No i też tutaj nie przewidział tych problemów z kabiną, tak? Bo to, że jest możliwość dzisiaj kabiny, wykonanie kabin na wymiar, to okej, dobrze, ale można robić na wymiar taką kabinę, która cenowo będzie no, korzystnie wychodziła. No a takie później kombinowanie i jakieś wdrażanie takich naprawdę już ekstremalnych rozwiązań, no to później generują się koszta. Dlatego lepiej zawsze sobie skonsultować się z firmami, które robią to, na przykład tak jak my. To nic nie kosztuje, można do nas zadzwonić, wysłać maila, porobić zdjęcia, zawsze coś bezpłatnie doradzimy. To nic nie kosztuje, a może zaoszczędzić naprawdę dużo problemów na przyszłość, bo no, w Polsce też to często się zdarza, że projektanci po prostu nie konsultują wcześniej z nami jakichś rozwiązań, a później okazuje się, że przyjeżdżamy na pomiar i ząg, Tak, z kabiny, która może kosztować około 2000, robi się 3-4, tak? Bo nie ma już wyboru. Ok, tak jak widzicie, my tutaj będziemy już sobie kończyć, sylikon robić. Jeszcze powrzucam Wam tam zdjęcia, rysunki techniczne do tego. No, jak będą jakieś pytania z Waszej strony, to tutaj chętnie odpowiemy. Właśnie skończyliśmy tutaj sylikon robić. Mamy tutaj, o, tak wygląda ten bezbarwny sylikon. No, w zależności jakie są krzywizny na płytkach, to jest tam miejscami grubiej. No, my staramy się robić to jak najcieniej. Tutaj jest może no, na dole. No i listwa progowa też jest wklejona. Jeszcze pokażę Wam od wewnątrz, jak wygląda. Z tej strony jest troszkę grubiej tego silikonu, ponieważ jest tutaj takie zakrzywienie płytek. One po prostu są niżej tutaj o parę milimetrów od posadzki tej na łazience. To dziękujemy za uwagę. No i zapraszamy do odwiedzenia naszego kanału częściej.